Czy wiesz, że to, co widzimy we wszechświecie, to zaledwie 5% jego rzeczywistej zawartości? Cała reszta niewidzialna, nieuchwytna, niemal niemożliwa do zbadania pozostaje dla nas tajemnicą. Czym jest ciemna materia, która niczym niewidzialne nici spaja galaktyki i zapobiega ich rozerwaniu? Jak działa ciemna energia, siła, która przyspiesza ekspansję wszechświata, popychając go ku nieznanemu? Witam na kanale Micha Wiedzy, a dziś zagłębimy się w największe zagadki kosmosu i spróbujemy odkryć to, czego ludzkie oko nigdy nie zobaczy. Wyobraź sobie coś, co otacza nas z każdej strony, coś, czego nie widzimy, nie czujemy i nie potrafimy bezpośrednio wykryć, ale którego istnienie zdradzają nam prawa fizyki. Ciemna materia, tajemnicza substancja, która nie emituje światła, nie odbija go, ani nie wchodzi w interakcje elektromagnetyczne z żadną inną materią, którą znamy. Wpływa jednak na strukturę wszechświata, sprawiając, że galaktyki utrzymują swoją spójność, zapobiegając ich rozpadowi pod wpływem własnej rotacji. Gdybyśmy opierali się wyłącznie na widocznej materii, gwiazdach, planetach czy pyłach, galaktyki powinny były się dawno rozproszyć. Jednak dzięki niewidocznej sieci ciemnej materii, której obecność możemy jedynie wnioskować na podstawie efektów grawitacyjnych, galaktyki pozostają stabilne, utrzymywane przez ten niewidzialny szkielet. Wiemy, że ciemna materia stanowi około 27% całkowitej zawartości wszechświata, ale czym ona dokładnie jest? To pytanie, które od dziesięcioleci pozostaje bez jednoznacznej odpowiedzi, może składa się z egzotycznych cząstek, których nie znamy, a może to całkowicie inna forma materii, której właściwości są tak odmienne od wszystkiego, co dotąd odkryliśmy, że nie jesteśmy w stanie jej rozpoznać. Kandydatami na składniki ciemnej materii są wimpy, słabo oddziałujące masywne cząstki, które przenikają przez zwykłą materię, nie pozostawiając po sobie śladu. Inną możliwością są aksjony, ultralekkie cząstki, które mogłyby zachować się jak gigantyczne fale rozchodzące się przez kosmos. Mimo że ciemna materia pozostaje niewidoczna, naukowcy opracowali różne metody, by próbować ją zidentyfikować. Jednym z podejść jest poszukiwanie sygnałów wcześniej wymienionych wimpów, cząsteczek ciemnej materii, które mogą wchodzić w rzadkie interakcje z normalną materią. Na całym świecie prowadzone są eksperymenty w podziemnych laboratoriach, gdzie podejmowane są próby wykrycia tych ulotnych śladów. Inna strategia polega na obserwowaniu galaktyk i gromad galaktycznych, aby zaobserwować, jak ciemna materia wpływa na jej ruchy. Jej obecność jest szczególnie widoczna tam, gdzie galaktyki obracają się szybciej niż powinny, gdyby bazowały wyłącznie na widzialnej materii. Pomimo postępów w badaniach, detekcja ciemnej materii wciąż pozostaje jednym z największych wyzwań współczesnej fizyki. Gdyby nam się to udało, mogłoby to całkowicie odmienić nasze rozumienie wszechświata i otworzyć drzwi do nowych teorii dotyczących materii i energii.
Ciemna materia to jednak tylko część układanki. Jeszcze większą tajemnicę stanowi ciemna energia. Siła, która może zadecydować o przyszłości całego wszechświata. Podczas gdy ciemna materia odpowiada za utrzymanie struktur kosmicznych, ciemna energia działa wręcz przeciwnie. Rozpycha wszechświat, powodując jego szybszą ekspansję. Stanowi aż 68% całkowitej energii kosmosu, co oznacza, że to ona dominuje w ruchu masy i energii wszechświata. Ale czym ona dokładnie jest? Jeszcze w drugiej połowie XX wieku naukowcy zakładali, że ekspansja wszechświata powinna stopniowo zwalniać pod wpływem grawitacji. Wszystko zmieniło się pod koniec lat 90., kiedy to dwa niezależne zespoły astronomów badały odległe supernowe typu IA, eksplodujące białe karły, które działają jak kosmiczne świece standardowe, pozwalając precyzyjnie mierzyć odległości we wszechświecie. Ku zaskoczeniu badaczy analiza tych supernowych wykazała, że galaktyki oddalają się od siebie coraz szybciej, zamiast spowalniać swoją ekspansję. To odkrycie było tak kluczowe, że w 2011 roku przyznano za nie Nagrodę Nobla w dziedzinie fizyki. Termin ciemnej energii po raz pierwszy zaproponował Michel Turner w 1998 roku, aby opisać nieznaną siłę powodującą to przyspieszenie. Najstarsze jej ślady mogą pochodzić z czasów, gdy wszechświat miał zaledwie kilka miliardów lat, choć mogła istnieć jeszcze wcześniej. Mimo że to właśnie ciemna energia kształtuje przyszłość wszechświata, wciąż nie wiemy, czym ona dokładnie jest. Istnieje jednak kilka konkurencyjnych hipotez, które próbują to wyjaśnić. Według teorii kwantowej nawet pusta przestrzeń wrze od przypadkowych fluktuacji cząstek i antycząstek. Być może to właśnie ta energia próżni działa jako ciemna energia, powodując ekspansję wszechświata. Problem w tym, że obliczenia teoretyczne przewidują wartość energii próżni większą od 120 rzędów wielkości niż obserwacje, co stanowi największą do tej pory rozbieżność w fizyce teoretycznej. Niektórzy fizycy sugerują jednak, że ciemna energia może być nieznanym dotąd polem kwantowym, które zmienia swoje właściwości w czasie. Gdyby tak było, oznaczałoby to, że tempo ekspansji wszechświata również mogłoby ulegać zmianom w odległej przyszłości. Możliwe też, że nasze rozumienie grawitacji jest niekompletne i teoria Einsteina wymaga poprawki. Istnieją modele, w których grawitacja działa inaczej na największych skalach kosmicznych, co mogłoby tłumaczyć przyspieszenie ekspansji wszechświata. Teraz pewnie wiele osób zastanawia się, skoro nie widzimy ciemnej energii, jak w ogóle możemy ją badać? Aby zrozumieć jej naturę, naukowcy badają jej wpływ na wszechświat za pomocą różnych metod obserwacyjnych. Jednym z kluczowych narzędzi są wcześniej wymienione już supernowe typu IA, eksplozje białych karłów, które działają jak kosmiczne latarnie. Ponieważ zawsze osiągają podobną jasność, pozwalają astronomom precyzyjnie mierzyć odległości i śledzić tempo ekspansji wszechświata w różnych epokach. Kolejnym istotnym źródłem informacji jest mikrofalowe promieniowanie tła, czyli najstarsze światło we wszechświecie, które powstało zaledwie 380 tysięcy lat po Wielkim Wybuchu. Subtelne fluktuacje w jego temperaturze dostarczają wskazówek na temat składu kosmosu i wpływu ciemnej energii na jego ewolucję.
Astronomowie tworzą także trójwymiarowe mapy rozkładu galaktyk i gromad galaktycznych, badając tzw. struktury wielkościowe. Ich układ oraz tempo rozszerzania się wszechświata na przestrzeni miliardów lat pozwalają określić, jak zmieniało się oddziaływanie ciemnej energii. Dodatkowo zjawisko soczewkowania grawitacyjnego, czyli odkształcania światła przez masywne obiekty, pozwala śledzić wpływ ciemnej energii na czasoprzestrzeń i sposób, w jaki materia rozmieszcza się w kosmosie. Wszystkie te metody są wykorzystywane w ramach misji teleskopowych takich jak Hubble, Euclid czy przyszły Vera Rubin, które dostarczają coraz bardziej precyzyjnych danych, zbliżając nas do rozwiązania jednej z największych zagadek wszechświata. To, co wydarzy się dalej, zależy tylko od ciemnej energii. Istnieją trzy główne scenariusze, które mogą się wydarzyć. Jeśli ciemna energia stanie się coraz silniejsza, z czasem rozerwie galaktyki, układy planetarne, a nawet atomy, prowadząc do całkowitego rozpadu struktur kosmicznych. Z kolei jeśli pozostanie stała, wszechświat będzie rozszerzał się w nieskończoność, aż w końcu cała energia zostanie rozproszona, a kosmos stanie się zimnym, martwym miejscem. A jeśli ciemna energia osłabnie lub zmieni się w siłę przyciągającą, ekspansja może się odwrócić, powodując zapadnięcie się wszechświata w wielkim kolapsie. Co ciekawe, niektóre teorie sugerują, że wszechświat mógł już wcześniej przechodzić przez cykle ekspansji i kontrakcji, a obecna era kosmiczna jest tylko jednym z wielu takich etapów. Pomimo ogromnych postępów w nauce, ciemna energia pozostaje największą zagadką współczesnej kosmologii. Nie wiemy, czym dokładnie jest, skąd pochodzi i czy jej natura może zmieniać się w czasie. Odpowiedź na to pytanie może wymagać przełomu w fizyce, odkrycia nowej teorii grawitacji lub kwantowej natury przestrzeni, a może rozwiązanie tej tajemnicy pokaże nam, że żyjemy w wieloświecie, gdzie różne kosmosy rządzą się innymi prawami fizyki. Jedno jest pewne, wszechświat nadal kryje przed nami swoje największe tajemnice. Jeśli chcesz zgłębić kolejną fascynującą zagadkę kosmosu, koniecznie obejrzyj mój poprzedni materiał Otchłań bez powrotu – Tajemnice czarnych dziur. Tam odkrywamy, co się dzieje za horyzontem zdarzeń i jakie tajemnice skrywają te enigmatyczne obiekty.